Do wymiany uszczelki przed katalizatorem podejście już nie wiem które. Dzisiaj w końcu zrobiła się w miarę ładna pogoda. Spróbuję powalczyć z Audi. Chwilkę mi zajęło, ale już kolektor jest odłączony od rury, jak tam widać. O. Cztery śruby, rozmiar siedemnaście. Od spodu mocowanie na takim elastycznym, sprężynowym połączeniu rury wydechowej do budy samochodu. Żeby lepsze było dojście, zdemontowałem tu, jak widać, przepustnicę i e, ten tłumik szmerów ssania powietrza. Wtedy robi się troszeczkę lepsze dojście, wygodniej. Wszystko zrobiłem tutaj od strony praktycznie wahacza i od dołu samochodu. Tak jak widać, da się bez kanału. Teraz przystępuję do montażu nowej uszczeleczki. Tak wygląda stara, tak wygląda nowa. No i tak jak podejrzewałem, wszystko za szybko poszło. Udało się poskręcać, udało się wszystko ładnie pomontować na miejsce, nic się nie urwało, nie pękło. A przy pierwszym odpaleniu urwała się rura między rurą wydechową a środkowym tłumikiem. W związku z powyższym, żeby nie ładować się w grube koszta zakupu nowego tłumika środkowego z nowymi rurami, zaszalałem i kupiłem garść elektrod rutylowych i nawet kupiłem garść elektrod typu inox do kwasówki okejki. No i za jakieś piętnaście minut ruszam pod garaż, gdzie mam spawareczkę i postaram się nie popalić blach, tylko połapać sobie tłumik do rury. No i po moich próbach pospawania tłumika, <clears throat> no, jestem już na Allegro, nic to nie dało, znaczy, czy nic nie dało. Audi zyskało bardzo ciekawy, taki głęboki, basowy dźwięk, nawet strzela z wydechu. Co nie zmienia faktu, że nie to było celem mojego spawania. Teraz Wam zaprezentuję. Centralny dalej nie działa. Co udało się dzisiaj zrobić? Udało się tutaj pospawać ogranicznik i z tego jestem całkiem zadowolony. Jak na warsztatowe możliwości udało się całkiem spoko. No i jak mówiłem, udało się też zrobić wydech taki bardziej sportowy.
Straszne przedmuchy i przegwizdy. Mam nadzieję, że do czwartku uda się zamówić. Znaczy dzisiaj zamówię, do czwartku uda się odebrać. Nowy ten tłumik środkowy zawiozę to chyba do tłumikarza, bo podejrzewam, że trzeba będzie pospawać to ładnie migomatem. Tam w wydechu też jest namodzone troszeczkę. Także moi subskrybenci, e, czekajcie, bo już niedługo nowy materiał z tego, ile roboty można sobie narobić, wymieniając jedną uszczelkę przy kolektorze wydechowym. Nara.